No i Sira, już Ty Nie, nie czekaj! Sira, już Ojej! Ojej! To twój, tak? No, Nic. Jest tam Trzy lata! Do misi! Kieżniczki? Jestem w stanie mi się... Trzy lata! Amerki! to Świetna, to fontanna to? Śliczne masz. No. I teraz... No, Misia. Misia, pomyśl marzenie. Pomyśl sobie jakieś życzenie. Tak. Proszę yes. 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 no, no, bardzo. Brawo!

Media, tak, nic tak. Tak. nie Zaraz tatuś pokroi. Już, Zaraz ta tuś już tatuś da. Zaraz i Tak?